Wyobraź sobie, że przechodzisz z salonu do kuchni. Ale wchodząc do drugiego pokoju, jednocześnie przekraczasz granicę państwową. Albo małżeństwo w łóżku, ale każde w innym kraju. Tak właśnie wygląda sytuacja wielu mieszkańców przygranicznej miejscowości Baarle, która podzielona jest między Holandię i Belgię. Wioska ma prawdopodobnie najbardziej niezwykłą granicę na świecie, ponieważ wygląda dokładnie tak. Granica przebiega przez skrzyżowania ulic, parki, a nawet domy. O co więc chodzi z tą niezwykłą granicą? Jak mogło dojść do takiego bałaganu i jak lokalni mieszkańcy radzą sobie z tym szalonym rozgraniczeniem? Na wszystkie te pytania postaramy się odpowiedzieć w dzisiejszym filmie. Miłego oglądania! Baarle ma około 9000 mieszkańców i składa się z holenderskiej gminy Baarle-Nassau i belgijskiej gminy Baarle-Hertog. Duża część Baarle leży na terytorium Holandii, dlatego też belgijskie części stanu nazywane są eksklawami belgijskimi. W sumie jest ich 22. W obrębie tych belgijskich eksklaw znajdują się jednak również eksklawy holenderskie. Jak więc widać, granica jest nieco skomplikowana. Ale jak powstała ta niezwykła granica? Jej początki sięgają wielu wieków wstecz. Dwóch wrogich szlachciców walczyło o wioskę już w XII wieku, a ponieważ żaden z nich nie mógł uzyskać swojej drogi, wioska została podzielona. Jednak w XVI wieku cały obszar wpadł w ręce Hiszpanów. Panowanie hiszpańskie trwało jednak tylko do wojny trzydziestoletniej. W późniejszym pokoju westfalskim, który zakończył wojnę trzydziestoletnią, wieś została ponownie podzielona. Jedną część przyznano nowo powstałej Republice Niderlandów, a drugą Niderlandom Hiszpańskim. Dopiero znacznie później z Niderlandów Hiszpańskich wyłoniło się Królestwo Belgii. Wielokrotnie podejmowano próby zjednoczenia wioski i przyłączenia jej do jednej ze stron. Wszystkie próby zakończyły się jednak niepowodzeniem i żadna ze stron nie mogła zwyciężyć. Kiedy Holandia oficjalnie uznała nowo powstałe państwo belgijskie w 1839 roku, obie strony potwierdziły przebieg granicy przez środek wioski. Wielokrotnie dochodziło do sporów o poszczególne domy, a niektórzy mieszkańcy próbowali zmienić stronę. Spory trwały do 1995 roku, kiedy to granice obu państw zostały zmierzone co do centymetra i oficjalnie ustalone. W ten sposób powstała ta bardzo nietypowa granica. Ale ponieważ granica była często niezrozumiała nawet dla długoletnich mieszkańców, administracja postanowiła zwizualizować granicę wszędzie. Tak to właśnie wygląda. Jednak granica jest zwykle całkowicie arbitralna. Ponadto wszystko w Baarle istnieje podwójnie. Dwa budynki miejskie, dwóch burmistrzów, dwa kościoły, dwa urzędy pocztowe, dwa posterunki policji, dwie sieci elektryczne, dwie sieci telefoniczne i tak dalej.
Tylko w przypadku straży pożarnej obie części gminy były w stanie znaleźć wspólny mianownik i obecnie istnieje wspólna remiza strażacka ze wspólną strażą pożarną Belgów i Holendrów. Dla obywateli jest oczywiście bardzo łatwo robić zakupy w innym kraju i korzystać tam z różnych korzyści. Niektórzy z Was wiedzą o tym, gdy mieszkają w strefie przygranicznej i szybko jeżdżą do sąsiedniego kraju po tanią benzynę. Oczywiście nigdzie nie jest to tak łatwe jak w Baarle. Często drugi kraj jest oddalony tylko o skrzyżowanie dróg. Na przykład artykuły drogeryjne są bardzo atrakcyjne dla Holendrów ze względu na niższe podatki w Belgii. Niektóre belgijskie sklepy mają również dłuższe godziny otwarcia. A podczas pandemii w wiosce czasami obowiązywały zupełnie inne zasady. Inne kraje, inne prawa. W międzyczasie jednak większość mieszkańców po obu stronach pogodziła się ze specjalnymi granicami, a wioska stała się również magnesem turystycznym. Nie ma innego miejsca na świecie, w którym można tak często przekraczać granice między dwoma państwami w tak krótkim czasie.